Siemanko prepersi, witam Was yy, w naszej drugiej części odnośnie octu. Zobaczcie, po jakieś miesiąc, półtorej miesiąca czasu ocet jest nastaw, smakuje jak ocet, dość ostro. Nie czuć w nim yy, generalnie w ogóle cukru. Owoce opadły na dno. To jest moment, kiedy odcedzamy owoce, przelewamy do czystego, wyparzonego słoika. Ja to robię w taki sposób. Mówi się, żeby nie przecedzać tego do metalowych rzeczy i żeby nie używać metalowych rzeczy do produkcji octu jabłkowego. Nie stwierdziłem, żeby jakieś tam były różnice, ale skoro tak mówią, trzymajmy się tego, żeby nie było. Prosta sprawa. Zlewamy go elegancko, została nam macka lub matka, różnie na to mówią. Różnie się z tym spotykałem, no mówią na to matka, czyli taki kożuch pleśniowy, który powstaje yy, podczas przemiany yy, trawienia yy, cukrów. Przemian trawienia, no to powiedzmy, nazwijmy to trawienia cukrów. Czyli miodu oraz, oraz cukrów z jabłka. Dobrze, na potrzeby filmu na razie zostawimy tego tyle. Zobaczcie. Tak wygląda ocet jabłkowy. Po zlaniu nie ma jego, jego, jego zbyt dużo. A tutaj w środku zostało nam coś takiego jak, jak matka. Jest to taki kożuch, yy, który ma ponoć właściwości yy, lecznicze, właściwości kosmetyczne dobre. Yy, nie próbowałem, nie wiem. Yy, mało na ten temat jest informacji w necie, także jak chcecie, pogrzebcie, żeby coś więcej się na ten temat dowiedzieć. Yy, tego nie wyrzucamy. To jest bardzo dobra rzecz. Yy, to wrzucimy do nowego nastawu i to spowoduje, że przyspieszy, po prostu nam przyspieszy nam fermentację, fermentację jabłek z wodą i z miodem, nie? To jest piękna sprawa. Ja sobie to zaraz odcedzę do końca, bo tutaj jeszcze sporo jest, w tym nastawie jeszcze jest sporo, proszę Was, z tego octu. Ale zobaczcie, tylko tego, tyle tego tylko wyszło. Co dalej? Dalej robimy taką akcję, że przykrywamy to Szmatką. Ja to robię w taki sposób, że wrzucam szmatkę, przykrywam to delikatnie taką drewnianą łyżką, którą używam później przez cały okres do, do, do przemieszania nastawu. W tym momencie mamy to zlane, odstawiamy to na kolejny miesiąc do dalszej fermentacji. Na górze stworzy nam się ponownie matka, czy macka, jak tam to zwał, jak zwał. I to jest dobry, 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 to jest dobra oznaka, aczkolwiek pokazuje to, że ocet jeszcze pracuje, że jeszcze są jakieś tam cukry i drożdże to jeszcze, przera- drożdże to jeszcze przerabiają. <clears throat> Także ląduje to w ciemnym miejscu, bez, bez zakrycia, w sensie bez zamknięcia, na samym zakryciu, na szmatce, na kolejny miesiąc. Po czym już chyba nie będę nagrywał trzeciego etapu, po czym odłoży się tutaj, on się robi klarowny, ten cały, że tak powiem brzydko, syf, pozostałości jabłek yy, zejdą na dno. Tego nie zlewamy, zlewamy tylko ten czysty, klarowny yy, do butelek. I ono w butelkach również są takie sytuacje, że w butelkach też powstaje ta nasza matka. Yy, produkcja takiego octu na miodzie jest, on już jest kwaśny, już jest, już jest ok, ale taki prawdziwy, prawdziwy, taki naprawdę, który jest mega zarypisty, no to jeszcze z dwa trzy miesiące. Także już go można używać jako octu, on jest bardzo ostry, w sensie octowaty mocno. Yy, w smaku, no już po prostu już to jest ocet, tylko że mocny. A ja chcę taki ocet, uzyskuję taki ocet klarowny yy, oraz, no, no słuchajcie, no muszę zrobić, to ciężko opisać komuś smak, nie? Ale jest o wiele, wiele smaczniejszy, jest troszkę łagodniejszy i jest o wiele smaczniejszy po takim yy, długim okresie, okresie dojrzewania. Słuchajcie, jak wam się to usiądzie, ten cały, że jak to nazwałem to syf, nie wyrzucajcie tego. To sobie zlejcie ten klarowny do butelek, z tej całej reszty możecie robić sobie spokojnie, dawać go do jakichś sałatek, do sosów do sałatek i tego typu rzeczy. Tak wygląda ta macka, macka, macka. Już wam pokazywałem. Zaraz to sobie odcedzę dodatkowo, wrzucę sobie na plastikowy durszlak. Słuchajcie, mackę przechowujemy w wodzie, zimnej wodzie przygotowanej albo w, w occie. Najlepiej w occie jabłkowe, ale szkoda marnować ocet. Ja to robię w zimnej wodzie. Ta woda tak i tak nabiera smak octu, jest octowata i dobrze się trzyma ta, ta matka w tym czymś, nie ginie. Przygotowujcie się, jak już mówiłem w poprzednich filmach, trzecia W już nas zastała. <clears throat> Niedługo prawdopodobnie rozleje to się na nasz kraj, na Europę. Nie daj Boże, żeby to się stało. Przygotowujcie się, róbcie weki, zapasy i trzymajcie się ciepło.